Okazuje się, że jednak nikt nie był chętny, żeby organizować
Śmiało można powiedzieć, że to ludzie o wielkich sercach. To skromna reprezentacja liczącego w sumie 11 osób zielonogórskiego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ekipa bardzo zbliżona do tej, która odpowiadała za organizację ostatniego finału.
podobnie tego, co było rok temu, czyli dodatkowo po kilku namiotach albo bilety namioty,
W styczniu zapowiadali, że gdy nikt nie zajmie się organizacją zbiórki w Zielonej Górze, to ponownie podejmą wyzwanie. Tak też się stało. Filip Gryko, zielonogórski radny, z przykrością podkreślił, że w Winnym Grodzie na działających 300 organizacji pozarządowych oraz tak liczne grupy społeczników widocznych w mediach, niestety nikt nie podjął się organizacji tak ważnego, jubileuszowego 25. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
To nie jest łatwa praca, duża odpowiedzialność, bo trzeba odpowiadać za wolontariuszy, za pieniądze, za rozliczenie. Suma w tamtym roku to była prawie 170 tysięcy złotych, także są dość duże środki i odpowiedzialność jest po naszej stronie jako szefów sztabu i w ogóle sztabu. Dlatego też w tym roku czekaliśmy do samego końca. 21 listopada czekałem, czy ktoś się zgłosi i na samym końcu wysłaliśmy z pieczątką tego dnia na poczcie list z wnioskiem o założenie sztabu. Okazuje się, że jesteśmy jedyni, nie ma w ogóle chętnych.
Zielonogórski sztab prosi wszystkich chętnych o wsparcie. Podczas ostatniego finału z puszkami na zielonogórskie ulice wyszło dokładnie 200 wolontariuszy. Panowie nieco podnieśli sobie poprzeczkę, planują pobić kwotę 170 tysięcy złotych, jakie udało się zebrać. Do tego będą potrzebowali dodatkowych rąk. I tu ważny komunikat. Podczas zbliżającego się finału grupa wolontariuszy może liczyć nawet 300 osób. Każdy, kto chce zagrać razem z Jurkiem Owsiakiem, powinien wysłać swoje zgłoszenie pod adres e-mail widoczny na ekranie.
W tym roku zapisali. Żeby zostać wolontariuszem, jest jeden wymóg do spełnienia, trzeba mieć wielkie serce i jak najszybciej przesłać maila na adres kontakt@wosp.info.pl. Takie dane jak PESEL, imię i nazwisko, dokładny adres, numer telefonu, adres e-mail, zdjęcie portretowe minimum 600 na 800 pikseli.
Paweł Wysocki dodaje, że wolontariusze, z którymi współpracował, podkreślają, że to był najlepszy finał w ich życiu. Sztab był otwarty dla wszystkich, można było się ogrzać, porozmawiać i bliżej poznać. Liczy, że w tym roku atmosfera będzie jeszcze lepsza.
Pierwszy raz mogli zobaczyć, jak główny sztab pracuje. Tak? Zawsze sztab główny był jakimś zamkniętym takim zamczyskiem, w którym nie wiadomo, co się działo, a my razem z wolontariuszami śmialiśmy się, przeżywaliśmy różne historie.
Zielonogórski sztab jubileuszowego 25. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oficjalnie zawiązał się w sobotę. Panowie ruszyli z przygotowaniami, są pełni energii i pomysłów, a do współpracy zaprosili osoby, które pomogą im w organizacji wydarzeń kulturalnych oraz zajmą się artystyczną odsłoną finału. Igor Skrzyczewski, znany ze współpracy z klubem Cztery Róże dla Lucien, zajmie się rockową odsłoną zielonogórskiego finału WOŚP.
Zapraszamy wszystkich artystów do zgłaszania się do nas poprzez Facebooka. Będzie można wystąpić na scenie głównej, na scenach pobocznych, w klubach. Nie tylko muzyków, zapraszamy też artystów, na przykład magików, bo się tacy też do nas zgłaszają.
Na styczeń zielonogórski sztab szykuje też więcej atrakcji niż w poprzedniej odsłonie. W planach oprócz dużej sceny, która stanie na Starówce, jest także mała scena w okolicach Filharmonii. Tam zorganizowane będą liczne wydarzenia dla najmłodszych, młodzieży i seniorów. Niewykluczone, że na scenie WOŚP-u zagra orkiestra z Filharmonii. Będzie też specjalny kącik dla najmłodszych, a punktem kulminacyjnym tradycyjnie będzie światełko do nieba. I uwaga, nie będą to fajerwerki.
Chcemy zrobić troszkę inaczej, troszkę lepiej, jak zwykle chcemy coś poprawić, stąd też pewne nowe pomysły, które się pojawiły, ta mała scena, gdzie ma się coś wszystko dziać od godziny 13, coś nowego dla młodzieży, dla dzieci, dla seniorów, nowe atrakcje, plus zupełnie inne światełko w innej wizualnej odsłonie. Myślę, że to będzie bardzo fajne.
Orkiestra Jurka Owsiaka zagra 15 stycznia. 25. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to zbiórka pieniędzy dla dzieci i osób starszych, dla ratowania życia i zdrowia najmłodszych na oddziałach ogólnopediatrycznych oraz dla zapewnienia godnej opieki medycznej seniorom.
To jest do naszego ośrodka 100 dzieci, a my